Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Paweł Kuflikowski, a mamy połowę grudnia, więc to najlepszy moment, albo może nawet już ostatni gwizdek, żeby zadecydować o tym, jakie prezenty będziemy wręczać swoim najbliższym, albo jakie zrobimy sobie sami. To jedno z pierwszych, jeśli nie pierwsze kolaboracyjne wideo na polskim rowerowym YouTubie. Od jakiegoś czasu można nagrywać, można współtworzyć nagrania. Dlatego w dzisiejszym materiale Paweł i Pablo, czyli dwaj samozwańcy czy youtuberzy polskiej rowerówki, początkujący, raczkujący, ale nagrywający regularnie i fachowo, z pełnym zaangażowaniem. Większość poradników prezentowych, które oglądacie w sieci, które, o których czytacie, to materiały sponsorowane. Nie ma co tutaj tego ukrywać. W większości tak naprawdę mamy blok reklamowy. Ja się śmieję, że jak się wejdzie czy na Instagrama, czy na niektóre kanały na YouTubie, to takie trochę Mango T V. Jeśli ktoś w ogóle pamięta, co to było, co to jest Mango T V, czyli po prostu sprzedaż telewizyjna, sprzedaż YouTube'owa. Ja Wam dzisiaj niczego nie będę sprzedawał, nie będzie też sprzedawał Wam niczego Pablo, czy też my się nie sprzedaliśmy, żeby Wam powiedzieć, jakie prezenty polecamy na święta i nie tylko pod choinkę. Jakiś czas temu, chyba parę lat temu, tak naprawdę napisałem antyporadnik prezentowy przy okazji e, świąt i, i tematu prezentów, e, ponieważ tak naprawdę z punktu widzenia rowerów, rowerówki, kolarstwa bardzo wiele przedmiotów, e, które wydają się oczywistymi prezentami, takimi nie są, ponieważ e, mamy gusta, mamy różne rozmiary, różne kształty stopy, różne kształty głowy, e, różną estetykę i pewne jakieś takie, nie wiem, własne gusta, więc żadne kaski, buty, okulary, odzież, to się, to się po prostu nie sprawdza albo kończy się tym, że trzeba dokonać zwrotu, wymiany, więc nie ma tej radości z dawania prezentów. Natomiast jest kilka rzeczy, które naprawdę się sprawdzają i które mają zastosowanie i zawsze, nawet jeśli ktoś już coś takiego ma, to nadal coś takiego się może jeszcze przydać. Mamy okres jesienno-zimowy, więc wiele osób jeździ na zewnątrz. Temperatura oscyluje wokół zera albo nawet i poniżej, więc warto tutaj na przykład sięgnąć po bidonotermos, czy też termos w kształcie bidonu. Jest tego na rynku parę różnych egzemplarzy, parę różnych rozwiązań. Pablo ma na swoim kanale już recenzję jednego z takich bidonotermosów, akurat Elita. Więc to jest na pewno fajna rzecz, która się sprawdzi, o ile ktoś jeździ na zewnątrz, bo jeśli ktoś jeździ wewnątrz, czyli spędza jesień i zimę na trenażerze, to tutaj zdecydowanie jedną z takich rzeczy, które mogą się przydać, jeśli już tego czegoś nie ma, to stolik pod komputer do trenażera.
Najprostsze rozwiązanie, najbardziej ekonomiczne to deska do prasowania, więc wtedy dopasowujemy sobie wysokość i mamy też jakby zastosowanie w, w domu, więc nie ma dodatkowego mebla. Ale to tak pół żartem, pół serio. Można oczywiście też sięgnąć po prostu po regulowane stoliki pod laptop do właśnie do trenażera. Bardzo mały, kompaktowy mebel, ale jednak funkcjonalny i już po prostu poprawiający jakość i komfort trenowania pod dachem. Jeśli jednak ktoś jeździ na zewnątrz, a pogoda bywa w kratkę, no to tutaj dochodzi kwestia umycia roweru. Szczególnie kiedy mieszkamy w bloku, kiedy nie mamy dostępu do węża ogrodowego, do bieżącej wody. Mamy dwa rozwiązania, które się mogą sprawdzić bądź, bądź nie, w zależności też od budżetu. Przy takim nie za solidnym zaprzybrudzeniu roweru sprawiają, sprawdzają się spryskiwacze ogrodowe kilkulitrowe. Między innymi bodajże Maciek Hop kiedyś pisał o Marolexie. Bardzo dobrze tutaj jakby to się sprawdza, pompujemy sobie najpierw ciśnienie, sprężamy je w pojemniku, a potem myjemy, spłukujemy tak naprawdę rower. Jeśli ktoś dysponuje większym budżetem, tutaj ja polecam, sam nie mam, ale wiem, że wiele osób ma i korzysta z Karchera w wersji O C trzy albo O C cztery. W wersji O C cztery występuje też w takiej wersji rowerowej z różnego rodzaju szczotkami, także mamy tam zasilanie akumulatorowe, zbiornik na wodę i kilka końcówek. Możemy naprawdę efektywnie umyć rower i do, doprowadzić go po prostu do takiego stanu, żeby można było wejść z nim do domu. A jeśli nie chcemy myć, nie możemy myć, a mamy brudny rower, który chcemy wprowadzić do domu, no to tutaj z kolei można pokusić się o zakup pokrowca na rower. Są różnego rodzaju pokrowce, takie velosoki, można powiedzieć taka pończocha na rower trochę. Są bardziej rozbudowane, bardziej wypasione pokrowce, a w wersji takiej bardzo, można powiedzieć, ekstremalnej, już niekoniecznie do przechowywania roweru w domu, a bardziej do transportowania go. Sam praktykowałem to w tym sezonie kilkukrotnie, pewnie widzieliście to na moich zdjęciach albo storiesach. Taka X X X L torba bazarowa w rower gravelowy, który jest stosunkowo krótki czy szosowy, wchodzi do takiej torby po zdjęciu przedniego koła. A rower górski, no tutaj z racji tego rozstawu kół trzeba zdjąć oba koła, ale też wchodzi do takiej torby i można to po prostu komfortowo w miarę przewieźć pociągiem, kiedy nie ma się biletu na rower, bo czasami te bilety są wyprzedane, albo nawet chociażby wrzucić to do samochodu, do środka bez konieczności chociażby składania foteli czy kanapy, Można taką torbę po prostu wrzucić z rowerem do auta i sobie pojechać. Jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o jazdę na zewnątrz w taką pogodę, ale też w sumie i latem. Mi w tym roku bardzo się sprawdziły skarpety wodoodporne Tygu, które dostałem od producenta przy okazji jazdy przez G S B, przez Główny Szlak Beskidzki. Skorzystałem z nich dopiero ostatniego dnia, bo wtedy rzeczywiście zaczęło lać i po kilku godzinach jazdy w deszczu moje stopy były suche i ciepłe, więc naprawdę to się sprawdza. Mamy Tygu, mamy też kilka innych marek na rynku polskim, jeśli chodzi o skarpety wodoodporne. Ja przynajmniej za Tygu mogę ręczyć, bo naprawdę się sprawdzają, a teraz w okresie jesienno-zimowym też mi towarzyszą, kiedy wychodzę chociażby na mosty poniedziałkowe, jest chłodno, w tych skarpetach po prostu dobrze się trzyma temperaturę, chronią przed wilgocią, więc naprawdę bardzo fajny, fajny zakup, fajna rzecz, która naprawdę może się sprawdzić dla osób, które właśnie jazd-, wybierają jazdę na zewnątrz. Trzy rzeczy, które można zabrać do kieszonki rowerowej albo do torebki podsiodłowej, które się przydadzą i które można praktycznie rzecz biorąc w ciemno kupić każdemu, kto regularnie jeździ na rowerze. Po pierwsze, od kilku lat, można powiedzieć, przebojem wchodzą na rynek dętki T P U. Mamy kilka marek, kilku producentów na rynku polskim, jeśli chodzi o dostępność. Jest to wydatek rzędu kilkudziesięciu złotych, dzięki czemu też T P U oszczędzamy trochę na wadze. Możemy też trochę zejść z ciśnienia, jeśli chodzi o kolarstwo gravelowe czy kolarstwo górskie. Także dobry strzał, można kupić komplet, na przykład dwie takie dętki na przykład z zestawem naprawczym. Tutaj możliwości jest sporo. To jest jedna rzecz, która na pewno się sprawdzi i zostanie raczej, myślę, że entuzjastycznie przyjęta. Druga rzecz to mini pompka, którą zawsze warto mieć w kieszonce. Wiele osób z tego rezygnuje, licząc, że a nuż ktoś inny będzie miał, albo a nuż mi się to nie przytrafi. Tu zdecydowanie warto taką małą pompkę mieć. Może to być mała pompka mechaniczna, są takie bardzo małe, kompaktowe pompki, albo może to być zestaw z nabojem C O dwa, więc też dobre rozwiązanie, co prawda jednorazowe, bo jeden strzał i, i, i po naboju, ale nabój nie jest śmieciem, można to recyklingować, a przy okazji takiego naboju możemy bardzo szybko napompować także nawet pomp-, dętkę szosową, więc to wymienić. Skoro mamy dętkę, skoro mamy pompkę, no to jeszcze oczywiście do tego łyżki. Tego do wyboru, do koloru. Nie oszczędzajmy na łyżkach, bo te najtańsze po prostu najchętniej się po prostu łamią albo są słabo wykonane, wręcz można powiedzieć, że jednorazowe. Także dobra łyżka też nie jest zła. Trzecia rzecz, którą warto mieć w kieszonce i nie tylko w kieszonce, to A zresztą o narzędziach to ja się raczej nie będę wypowiadał, bo ja przy rowerze to co najwyżej dętkę mogę zmienić. Oddaję głos do Pablo.
Cześć. Trudne się wylosowało. Prawdziwie przydatny prezent dla rowerzysty. Na szczęście kategoria łatwa, bo w narzędziach to ja zawsze znajdę coś do kupienia. Nie przedłużając zbytnio, moja pierwsza propozycja to oczywiście multitool z jednym małym zastrzeżeniem. Jeżeli osoba obdarowana dużo majsterkuje, ma skrzynkę z narzędziami, to wtedy kupcie takiego małego multitoola, pięć siedem funkcji, to wszystko, co będzie potrzebne gdzieś w trasie. Jest malutki, lekki, mieści się do kieszonki. Ceny siedemdziesiąt sto złotych. To jest akurat Bontrager, chyba już w tej chwili nieprodukowany, natomiast z Lezyn, z Topika spokojnie taki minimalistyczny klucz znajdziecie. Nie jest to drogie, fajny prezent, myślę, że każdy się ucieszy. Jeżeli osoba obdarowana natomiast nie ma narzędzi, no to wtedy warto zainwestować w taki wielki, wszystko mający klucz. Wtedy ceny są mniej więcej w okolicach sto pięćdziesiąt do dwiustu złotych. Tam jest skuwacz do łańcucha, jest naprawdę dużo narzędzi, które mogą być wykorzystane zarówno w trasie, jak i w domu do podstawowego serwisu roweru. Druga propozycja to oczywiście klucz dynamometryczny. Ja używam takiego klucza Feedback Sports. Udało mi się go upolować gdzieś w promocji na Amazonie, natomiast on jest dość drogi, bo kosztuje od pięciuset do sześciuset złotych. Natomiast jak robiłem film o tym kluczu, to jeden z widzów napisał, że identyczny klucz, tylko w twardym etui, marki Prox na Allegro jest za dwieście trzydzieści złotych. I za dwieście trzydzieści złotych taki mały, fajny klucz dynamometryczny z zakresem od dwóch do czternastu niutonometrów, to uważam, że to jest sztos opcja. Są tańsze klucze dynamometryczne od Chińczyka za około osiemdziesiąt złotych. On jest tej mniej więcej wielkości, ale ja ich szczególnie nie polecam. Długa dźwignia powoduje, że dość łatwo jest przekręcić jakąś śrubę, pomimo tego, że ten klucz klika. Także taki mały jest zdecydowanie lepszą opcją. Gdzieś pomiędzy kluczem dynamometrycznym a multitoolem mamy taki wynalazek od Shimano Pro. To jest śrubokręt z sześcioma podstawowymi bitami i z tyłu z miejscem na adapter dynamometryczny. Tych adapterów dostaniecie w pakiecie trzy. Będzie to cztery, pięć i sześć niutonometrów. Natomiast wozić przy sobie można tylko jeden. Jak widać, ja wożę akurat czwórkę. Tak to wygląda spakowane.
Mieści się elegancko w kieszonce, a jak chcecie coś przykręcić, to wyciągamy bita, wyciągamy adapter, składamy to wszystko, cyk, adapter, cyk, bit i powstaje nam tego typu śrubokręt dynamometryczny o ustalonym momencie. Bardzo fajna rzecz i stosunkowo nie bardzo droga, bo około stu osiemdziesięciu złotych. W opisie do tego filmu będą najprawdopodobniej linki. Musicie uważać, bo część z tych linków będzie linkami afiliacyjnymi i jak kupicie milion takich kluczy, to już nie będę musiał pracować do końca życia. A w rzeczywistości to pewnie pójdziemy z Pawłem na kawę, a może na pizzę. Trzymajcie się, do zobaczenia.